Dzień dobry, hej, cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Sorry ogólnie za mój przymulony głos, ale jest już trochę późno. I dzisiaj jesteśmy w Tsunami Survivor i pierwsze, co robimy do zdobycia tej skrzyneczki, to gadamy sobie oto tym panem. No i wybieramy mapy. Mm. Najczęściej taka skrzyneczka respi się na mapie Farm, która przed chwilą była, ale niestety się nie udało. E, albo Warehouse, więc właśnie tam sobie będziemy biec i od razu normalnie speedrun, gdyż no to tsunami bardzo szybko nadciąga i czasami w ogóle nie da się zdążyć um, uciec. Dobra, speedrun, biegniemy. Mam nadzieję, że teraz tym razem się to po prostu uda. I szkoda też, że to nie jest jakieś przyspieszone trochę. Próbuję też biec pierwszy, bo nie da się jakby w dwadzieścia osób tej skrzyneczki zdobyć. Mam nadzieję, że tu ludzie będą wyrozumiali i się odsuną po prostu. Dobra, udało się. Biegniemy speedrun, bo muszę się dostać na samą górę praktycznie. A tsunami już nadciąga. Niestety. Jeżeli tym razem się nie uda, to odpuszczam sobie to i puszczam wam taki po prostu odcinek, bo wiecie, jak to zdobyć. Um, I widziałem, że na wszystkich mapach respią się w tych samych miejscach. Więc na mapie farm będziecie mieli za takim stogiem siana. A tutaj, jak widzicie, respi się za całym tym domkiem. No zobaczymy. Teraz jakby tej wody już nie ma na dole. Tak jak było dwie, trzy rundy temu. Bo po prostu jestem już wyżej. I mam jakąkolwiek szansę chyba na zdobycie tego badge'a. I będę po prostu szczęśliwy. Chociaż nie wiadomo. Bo to szczęście chyba jest zbyt... Chociaż... Tak blisko, no po prostu tak blisko. No wyżej się nie da wejść. Mam wejść, sorry. Mam nadzieję, że to jest miejsce, w którym przetrwam. <laughs> Bo jak nie, to daję unlike'a tej grze i koniec. Skończę z Robloxem normalnie. I uwaga, chyba się udało. Proszę Państwa, po trzydziestym, po po trzydziestym podejściu do tego badge'a i tej skrzyneczki udało mi się ją zdobyć, mam nadzieję. Chyba że teraz jakiś piorun mnie walnie. Uwaga. I co, jeszcze teraz ktoś na, na koniec mnie zrzuci? Uwaga, nie? <laughs> I teraz ten typ powinien spaść normalnie. Dobra. Chyba się udało. No, please. <laughs> Alugro.
Hmm. Zacięło się coś? Mam nadzieję, że nie. Chociaż to jest chyba jakieś ładowanie teraz chwilowe. I po prostu nas zaraz... O, jest, udało się. W końcu po trzydziestu podejściach udało się to zrobić, więc w tym odcinku to było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie. Do następnego. Cześć!